Betoniarze, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem, no już sami wiecie po tytule, wczeimy sobie waporyzator manualny, jakim jest DynaVap, także zapraszam was wszystkich do tego nowego betonu. Zimno już, co? Już trochę zimienko przyszło, ja się odzwyczaiłem od zimna po, tych, po tym miesiącu, ponad miesiącu ciepłych dni, ale no już, no już trudno, trzeba brać co jest, nie ma co narzekać. Słuchajcie, myślę, że jest to już znane niektórym użytkownikom, a niektórym nie, dlatego robię ten film, bo myślę, że jest to rzecz bardzo ciekawa, której warto się przyjrzeć. Mamy tutaj DynaVap, to jest model M dwa tysiące dwadzieścia jeden, waporyzator manualny. Ja go kupiłem za jedno euro, dostałem to jakby w takim gratisie do Planet of the Vapes, tego mojego wapka elektronicznego. I co? Jeśli chodzi o cenę, no to to, to waha się w granicach trzystu złotych, coś takiego. No jak, tak jak wspomniałem, miałem to za jeden euro, także naprawdę git, wyciągnąłem to po roku nieużywania. I powiem wam, że jest to coś naprawdę innego i ciekawego. Gdzieś to lepiej tak? O. Takie malutkie, niepozorne urządzonko DynaVap. Podoba mi się w ogóle logo DynaVap. Jest naprawdę super spoko. Pierwszy raz z tym miałem styczność, kiedy pokazał mi to mój ziomek, Michał, pozdro Michał. I on wtedy mi pokazał ten wapek. Ja z początku nie wiedziałem do końca, jak z tego korzystać. Myślałem, że to jakaś lipa, ale powiem wam, że spróbowałem tego po Volcano i po Mighty Medicu. I jeśli chodzi o doznania smakowe, są o wiele, wiele większe niż w tych elektrycznych wapkach, naprawdę. Jeśli chodzi o wygląd, to zaraz wam pokażę. Tu macie taką też szpatułeczkę, to się rozkłada na dwie takie części. I tą częścią możecie wysypać tą resztę, która tutaj zalega. Zostaje wam pusta komora. Wygląda ona tak. Gdzie jest prześwit? Taki malutki. Budowa tego waporyzatora jest prosta jak konstrukcja cepa. Naprawdę, tylko rurka, tutaj ten termostat czy coś takiego, jak się to nazywało. Działa to w ten sposób, że... A, zapomniałem zapalarki. Oczywiście, że zapomniałem ognia. Takie coś już w zupełności wam wystarczy do tego. Ładujecie to na gaz. Zwykła taka żarowa zapalniczka na gaz. Koszt jakieś piętnaście złotych, do tego kupujecie puszkę gazu za dziesięć piętnaście złotych też i macie praktycznie na zawsze. Czekajcie, ja zrobię tutaj miniaturkę może jakąś mini.
No dobra, zrobiła się miniatura. W ogóle jak podoba wam się ta miejscowa, mi bardzo już od dłuższego czasu chodziło po głowie to, żeby nagrać tutaj coś, bo jest naprawdę klimatycznie, sympatycznie, zielono. Jak na te zimowe pory teraz, to naprawdę przyjemnie siedzi się w takim zielonym. Oczywiście tutaj pozdrawiam z moją ujebaną kurteczką. Nawiązuję do tego, ponieważ w odcinku o Volcano miałem na sobie swoją szesnastoletnią koszulkę Beatlesów. W ogóle po nagraniach się zorientowałem, że ona nie wygląda może zbyt korzystnie na właśnie nagrywki, ale ja mam jakiś taki sentyment do ciuchów, że naprawdę mam koszulki sprzed piętnastu szesnastu lat i lubię je nosić nadal. Nie wiem, mimo tego, że nawet kupiłem je w lumpie, to i tak jeszcze u mnie bardzo długi czas leżakują i noszę je często, chociaż już niektóre się nie nadają w ogóle do noszenia. Ale no to tak, taki malutki disclaimer, betoniarze. Wracajmy do Dynavapa. To plus to równa się niezła zabawa i super doznania smakowe, naprawdę. To wszystko polega na tym, że musicie otworzyć to i napełnić to wiecie czym. Tutaj nie wiem, ile może wchodzić, zero jeden, zero piętnaście, jak dobrze ubijecie, może. Oczywiście czegoś. YouTubie ten materiał ma charakter tylko i wyłącznie edukacyjny, nie ma na celu promowania czegokolwiek. Tutaj nic nie ma. Dym, który będzie, też jest zrobiony przez C G I w programie, także no, miejcie to na uwadze, YouTube'owi sprawdzacze moich filmów. A wy betoniarze w ogóle, jeśli chcecie mi pomóc w rozwijaniu kanału, to prosiłbym was o udostępnienie tego filmu gdziekolwiek tylko możecie. Będzie to dla mnie fajne coś, naprawdę to motywuje. Gadam jak teraz już każdy youtuber, ale serio to jest prawda, że motywuje takie coś, jak wrzucicie film i macie trochę więcej wyświetleń, bo chcę się po prostu robić kolejne. Ale też twierdzę tutaj, że jak nie będzie wyświetleń, to nie będę robił tych filmów, bo lubię je po prostu robić. To jest fajna zajawa. Ale no, w razie co, gdybyście mogli, możecie polajkować czy zdislajkować, co tam chcecie. Im więcej, tym zawsze lepiej. Także tutaj nie nabiję nic, ale gdybym miał coś nabić, to miałbym tu pewnie w młynku Baker Street, który chyba widzieliście w osta- tydzień temu. A jeśli nie widzieliście, to zapraszam. W ogóle nowe osoby, które tutaj są, to też zapraszam do playlisty, playlisty unboxing medyczniaków. Tam, tam macie jakby, tam macie moje recenzje różnych odmian medycznych, oczywiście tylko i wyłącznie stricte edukacyjnie YouTubie. Także możecie tam wbijać, jeśli nie, nie trafiliście na tą playlistę. Możecie też sobie obczaić serię z Danii, z Kopenhagi oraz z Islandii, jak pokazuję, jak zielone rzeczy tam działają. Jeśli chcecie, macie wkrętę, to szczerze was zapraszam. Okej, wszystko jest tutaj nabite. Musicie wziąć swój palnik i pod kątem czterdziestu pięciu stopni gdzieś tak podgrzewać tutaj to, to, tą komorę całą. Kiedy usłyszycie dwa kliknięcia, to znak, że jest już czas do wzięcia bucha po prostu. U mnie w tym Dynavapku pierwsze kliknięcie jest bardzo ciche, trzeba uważać, żeby je zapamiętać. Drugie już jest takie głośniejsze, wyraźne. Czasami, gdy nie słyszałem tego pierwszego, to było to pierwsze, czekałem na drugie i wtedy przepalał się ten susz tak totalnie na czarno. Trzeba z tym uważać. Słuchajcie, mały update podczas zrzucania plików na kompa. Zapytałem się właśnie na Discordzie BudCare Dynawapiarzy, o co chodzi z tym kliknięciem i to pierwsze kliknięcie jest zawsze cichsze niż to drugie. Także taki mały tutaj dodatek. A i jeszcze istnieje coś takiego jak nakładka na... Taka nakładka na tą, na tą blaszkę od góry. Dzięki której nie musicie obracać tego Dynavapa. Jakby możecie podgrzewać tylko w jednym miejscu i wszystko, ta komora i tak się i tak nagrzeje. Tak bardzo dobrze i też jakby dłużej trzyma ciepło. Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem, ale tak, dobra. Wracajcie do oglądania. Poczekajcie, zobaczmy. Ja to przyłożę tak bliżej do mikrofonu, żeby było słychać.
One eternity later.
No. Kurde, no i widzicie, do nagrywek nie kliknęło. Kurde, nie wiem, czym jest to spowodowane, czy zbyt mocno to wcisnąłem, czy coś? <laughs> Ale fail. Słuchajcie, muszę zrobić drugie podejście za chwilę, bo... O, teraz kliknęło, słyszeliście? Coś tutaj się zadziało złego. Muszę poczekać, aż ostygnie i, i to tam <laughs> zrobić jeszcze raz po prostu. Chociaż zobaczmy, czy nie przepaliłem. Wydaje mi się, że przepaliłem, bo bardzo długo podgrzewałem. Trzeba naprawdę z tym uważać, a jak jeszcze nie klika, to już w ogóle jest to dziwne. Nie, słuchajcie, jest git. Nie przepaliłem tego, tylko nie było słychać tych kliknięć, chyba że ja spanikowałem i nie poczekałem, aż będzie je słychać. Zobaczcie, to jest brązowiutkie A B V, także się nic nie przepaliło, ale musimy zrobić teścik z, po prostu z kliknięciem. Kurde, że to trochę lepiej podpalać. Zaraz wracam. Dobra, podejście drugie. Już trochę ostygło. Nie, już e, trochę jestem pod wpływem Hindukuszu. Nie, żartuję YouTubie, to tylko żart. Drugie podejście. Czekajcie, zrobię tu na maksa.
Także tym razem chyba się udało. Słyszeliście te kliknięcia, ja je trochę podwyższę w, w postprodukcji, żeby było bardziej je słychać. Tutaj trzeba być szybkim, bo on jak, jakby ze względu na to, że to jest tylko kawałek metalu, to szybko traci swoją temperaturę i musicie szybko ściągać te buszki. Zazwyczaj wychodzą dwa, trzy. Ten pierwszy zawsze jest najmocniejszy, zależy jak też pociągnięcia, ale no coś koło trzech buszków. Potem wiadomo, możecie to jeszcze podgrzeć drugi raz, tak jak w waporyzatorach, jak w waporyzatorach elektrycznych. Ma, to ja jeszcze raz może wam zaprezentuję, o co chodzi z tym, że można to jeszcze drugi raz podgrzeć. Podgrzejmy. A, nic nie poszło, bo było zbyt mało nabite. <laughs> Ale zaufajcie mi, że jak więcej nabijecie, to, to można i drugi raz jeszcze to zrobić. <laughs> Dobra, to, to, ta wstawka mi nie wyszła, ale no, sorry, wracajcie do oglądania dalej. Smak totalnie super, prześwietnie, wszystko czuć tutaj jest inaczej. Nie wiem czemu tak mam, ale osobiście bardziej mi podchodzi smak z tego manualnego wapka niż z tych elektrycznych. W tych elektrycznych wszystko tak samo smakuje. A tutaj nie, tutaj nie, chyba że sobie coś wkręcam. Chyba że sobie coś wkręcam. Wybaczcie, tutaj jestem w pobliżu kur i kurnika, także mogą co chwilę wydawać jakieś dziwne dźwięki. Podsumowując, shit, podsumowując, shit, my man, mój człowieku, Baker Street o takiej porze byłby naprawdę ciężki do zniesienia, ale ja tutaj właśnie jakby nic nie spożywałem, to wszystko fikcja. I DynaVap. Cena, jeśli chodzi o cenę, no to już te najtańsze znajdziecie, złapiecie w takiej samej albo mniejszej cenie niż te podstawowe elektroniczne wapki, typu Phoenix pewnie, coś takiego, tak mi się wydaje, czy S-Lab V I P, V I P. Ale jest to ciekawostka, jest to na pewno osobna też szufladka, jeśli chodzi o społeczność konopną. Dynawapiarze, tak jak dabiniści, czy jaracze, czy bongowcy, jointowcy, to też jest kolejna odnoga tej całej kultury. Macie przeróżne opcje, są też o wiele droższe te waporyzatory, naprawdę warto sobie obczaić. I jest to dobra opcja chyba dla początkujących, którzy nigdy nie waporyzowali, a chcą zacząć. Jest to dosyć łatwe, bardzo banalnie proste w obsłudze. Zbliża się zima, więc też bateria wam się nie rozładuje, wystarczy wam, wam palnik i, i DynaVap. No i oczywiście coś do środka. A z tymi elektronicznymi bywa różnie w zimę, tak samo jak z aparatem. Także Na pewno survivalowa opcja. No i to już od was zależy. Ja kupiłem to, bo miałem właśnie w promocji i cieszę się, że nadarzyła się taka okazja, bo naprawdę super ciekawe urządzenie. Ładne, zgrabne, zmieści się do kieszeni. Nie wiem, dlaczego mi tak właśnie słabo klika. To pierwsze kliknięcie, jak ktoś ma i korzysta, to fajnie by było, gdyby mógł mi dać jakąś radę w komentarzu, co to jest, czy tak jest zawsze, czy, czy źle podgrzewam do złego miejsca. No nie wiem. Dobra, ja jeszcze po raz trzeci i ostatni chyba w tym, w tych wstawkach. Słuchajcie, tutaj na środku tego Dynavapka macie taką dziurkę w kształcie M. To pomaga w, w regulacji przepływu powietrza, bo gdy zatkniecie, to wiadomo, przepływ będzie mniejszy, te buchy będą większe, jakby bardziej skondensowane, tak jak w bongu. To właśnie taka jeszcze ciekawostka, której zapomniałem dodać. A poza tym możecie jeszcze dokupić adapter do tego i umieścić to w bongosie. I spożyć to z bongosa. Myślę, że zrobię taki odcinek w przyszłości, jak kupię ten adapter. A tymczasem znowu nie przeszkadzam i znowu wracajcie. Elo! Robię ten film tak na świeżo, odkąd zacząłem korzystać od kilku dni i no jestem już zadowolony. Zobaczcie, jeszcze pokażę wam z bliska w ogóle, jak wygląda. Fajnie, tu widać to wszystko. Elegancka robota. Naprawdę coś fajnego. Coś fajnego. Także myślę, że może komuś pokazałem coś nowego, może nie, ale uznałem, że jest to warte pokazania wam, betoniarze. Także miło mi było, że wpadliście na dzisiejszy odcinek. Fajnie było, gdybyście subskrybowali, lajkowali, dislajkowali, komentowali, odpowiadam prawie zawsze. Wbijajcie na Insta, tam jak macie jakieś prywatne pytania lub takie, które nie nadają się na komentarz na YouTube, to zapraszam, tam też chętnie odpowiadam. A no jeszcze test oczu po Dynavapie, ale wiecie co zauważyłem? Że po waporyzacji oczy są krystalicznie czyste. Przynajmniej ja tak mam. Ale już na przykład bongo czy coś, to jest masakrycznie czerwono przypołowo, jak chcecie gdzieś iść w ludzi. Ale waporyzacja naprawdę git. Cały czas mnie zadziwia. O Boże, że zostanę ambasadorem waporyzacji. Nie no, nie znam się aż tak bardzo. Jestem totalnym lamerem jeszcze w tym. Ale uczmy się, uczmy się tego. Ja będę się uczył razem z wami na pewno w przyszłości. Spodziewajcie się jeszcze jakichś y, waporyzatorów, recenzji waporyzatorowych. To na pewno. I co, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku o siedemnastej. Dajcie znać, czy środa w ogóle i godzina siedemnasta to jest dobra data, to jest dobra pora na publikowanie betonów. Tak właśnie się zastanawiałem też nad tym ostatnio. I co?
Do zobaczenia.
B B B B beton.